Poprzednio na Wyspie Ocalałych rozpoczęliśmy finał. Trójka finalistów, Shwastoo, Tomek i Zielony Dzik, walczyli ze sobą w serii konkurencji, zdobywając przy tym emeraldy, pozwalające na zakup przydatnych przedmiotów. Dziś odbędzie się finalna walka i poznamy zwycięzcę Wyspy Ocalałych. Siema! Ja jestem Paweł, a to jest ostatnia konkurencja finału Wyspy Ocalałych. Gracz, który dzisiaj pokona pozostałych, wygrywa. Gotowi na przygodę?
Tak.
Tak.
Tak!
Tak, oczywiście.
To zaczynamy! Konkurencja została podzielona na trzy fazy. W pierwszej macie 3 minuty, podczas których możecie przynosić tu przedmioty z waszych domków. Możecie korzystać tylko z jednego slotu ekwipunku. Postawię wam za chwilę Ender Chesta, w którym możecie zostawić przedmioty, które macie aktualnie. Od drugiej fazy walczycie ze sobą. Ten, kto zginie, odpada. Faza trwa 15 minut. Mimo że PvP będzie włączone, nastawcie się na przygotowanie ekwipunku. Jakieś diaksy, żelazo możecie kopać, to już wasza wola. No a możecie też spróbować walczyć, ale jednak sugeruję zdobywanie surowców. Po upłynięciu czasu rozpoczyna się kataklizm. Świat zostanie przesłany czerwoną mgłą. Do tego czasu musicie wyjść z podziemi na powierzchnię, bo inaczej zginiecie. Wchodzicie w fazę trzecią. Od teraz nie tylko walczycie ze sobą, ale musicie uważać na mroczne siły nie z tego świata.
Hmm.
Przechodzimy do sklepików. Oczywiście możecie między sobą się wymieniać tak jak zawsze. Macie na Discordzie listę pozycji. No ja tam się trochę oddalę i będę zapraszał do transakcji. Pojawię się na osobnym kanale głosowym, bo ma być tajna.
Ja niestety mam deficyt emeraldów. Chyba że mogę iść do domku wziąć, bo na pewno mieliśmy, ale chyba mi nie wolno, prawda?
<laughs>
Dobra.
Nie, nie.
To ja przemyślałem sprawę i w takim razie wezmę dwa sloty i dwa złote jabłka.
Mhm.
Dwa złote jabłka. Dwa dodatkowe sloty. No i niech będzie ten złoty Golden Pickaxe Haste trójka.
Są tyle kasy, że nie będę się zastanawiał zbytnio nad tym, co biorę <laughs> aż tak bardzo, więc tak. Po pierwsze, dwa pickaxy na haste poproszę w takim razie. Złote. Enchant na sharpness by mógł być. Na razie daj ze 3 jabłka złote.
Mhm.
Żeby przed dzikiem uciekać w drugiej fazie i w trzeciej, to potrzebuję tak, jedną potkę na jumpa i jedną na speeda na pewno, to daję szóstkę. Zastanawiam się, jak kurczę, ten kataklizm, to może być coś z ogniem, to może się potka na fire przyda w sumie, to też wezmę. Dobra, chyba moja przykrywka, że to nie ja mam skarb, chyba już spalona, bo tu długo stoję. 20 emeraldów zostało jeszcze. Będzie jeszcze jedna potka każdego rodzaju. No to tak, niech będzie ten dodatkowy slot w ekwipunku jeden, chociaż nie wiem, czy mam coś sensownego w tym. Jabłka za pozostałe 8, 4 jabłka poproszę.
Lecimy, Tomuś.
Lecimy, lecimy.
Boże, kawał drogi to jest, nie przemyślałem tego z dwoma slotami, mam nadzieję, że to nic tu nie ma.
No nie, teraz to jest płot od Arka, który trzeba ominąć, kurczę.
No właśnie.
<laughs> Bo ten rów tam macie.
<laughs> Dobra, skaczę przez niego. Gdzie tu przejście jest? O, jest ten. Kurczę, wziąłeś, dobra.
Zobaczę, czy jest po co wracać w ogóle. Syf, kiła i mogiła w tym domu. Albo nie.
Zostało wam 90 sekund.
Co? Jak to możliwe?
Ten czas leci.
Trzymaj, to dla ciebie, Tomek.
Okej, dzięki, dzięki.
Już sojusze powstają. Biegnij szybko!
Nie będę brał wszystkiego dla siebie.
Została minuta.
O, dobra, wolno ten czas leci. Już myślałem, że 30 sekund zostało. To warto brać.
No nie, jedzenie. Nie mam jedzenia, Tomek. <laughs> Nie dojdę do domu.
20 sekund.
O.
To już nawet nie idę, wracam.
Dobra, spróbuję jeszcze pobiec.
Nie wiem, wiem losową rzecz z ekwipunku. Flint and steel.
5, 4, 3, 2, 1. Czas minął. Jeśli macie jeszcze jakieś rzeczy, no tutaj byliście blisko, to możecie je zostawić.
Nie mam nic.
Uff.
Aha, okej, dobra. A no to teraz każdy ze swoich skrzyń niech weźmie to, co ma.
O nie! Tomek, ty masz zbroję?
Gotowi?
Co?
Ty masz jakąś zbroję?
Ja nie mam zbroi.
<laughs>
Dobra. To keep inventory będzie włączone już nie wyczyło. A czyli i tak umieramy, no to nara. <laughs> I tak śmierć to już koniec, nie?
Wyłączę keep inventory.
Więc...
Tak, ale jak ktoś cię zabije, to zgarnia twoje rzeczy.
A, dobra, no to ważne.
<laughs> Jak Tomek ucieka już.
Nie, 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 ja tylko do skrzynki.
Ruszył na mnie z tym mieczem.
<laughs> Tylko do skrzynki, przepraszam.
Okej, zatem rozpoczyna się faza druga. Macie 15 minut. Powodzenia.
A to tu już?
Dobra.
Dobra. Boże, ja się boję do niego podchodzić w ogóle.
Możemy się teamować, nie?
Jak najbardziej.
Jak najbardziej. To co? Kanał, panie Dziku.
Dobra, dobra.
Oho, dobra. Zostałem wyautowany.
Dobra. Okej. No ja mam 9 diaksów przy sobie generalnie.
Tak. Dobrze.
O, a kto tam mi wszedł? Shwastoo! Dzień dobry.
Nie, to ty nie wyszedłeś. A ja tylko skorzystałem z tej okazji.
Dobra.
Halo Tomek, pamiętasz, gdzie było wejście do tej kopalni?
No, właśnie się pochwaliłem Shwastoo, że mam 9 diamentów. <laughs> Zaczynamy świetnie.
A masz?
Wiesz, gdzie my mieliśmy to wejście? Tu?
Tu, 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 tu.
A czy to można zrobić? O, okej.
Ja nie mam żelaznej zbroi, w ogóle miałem w skrzyni i jej nie wziąłem. O, jest żelazo od razu.
Dobra. Ja sobie szybko skraftuję może coś, jakiegoś chesta tych diaksów.
Wiesz co, nie, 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 nie odkładaj, bo później to zgubimy i lepiej przy sobie nosić.
Nie chest, w sensie, wiesz, napierśnik, nie?
A, dobra, dobra.
Kawałek zbroi, żeby coś mieć.
Pamiętaj, że on może być na nas przygotowany, tym bardziej, że wie, że nas jest dwóch.
Na pewno jest, no, na pewno jest przygotowany na nas.
On ma całą zbroję, my nie mamy zbroi. Nie wiem, jak tam narzędzia u niego.
Ale ma w sumie, wiesz, znaczy na pewno miał mieczyk ten,
Diamentowy?
nie diamentowy, tylko żelazny, więc realnie chyba nie będzie źle.
Żelazny. Rozdzielamy się tu w jaskiniach? W sumie lepiej rozdzielić, no. Później ktoś tu.
No, lepiej tak będziemy potem musieli wyjść na ziemię, nie?
Tak, tak, tak. Chyba że go spotkamy pod ziemią.
Wiesz co, wątpię. Myślę, że dobrze, że możemy powiedzmy sobie pokopać, będzie ciekawiej, niż jakbyśmy się nagle zabili na początku, nie?
Chociaż nie chciałbym tego raczej. No to tam uważaj. Ale duże złoże żelaza mam.
No właśnie, bo trzeba jeszcze to było przepalać. Złoto chyba olać.
Dobra, ja tak naprawdę teraz muszę już diamentów szukać, bo zbroję żelazną mogę sobie zrobić już.
Mhm.
Tylko że tu już kiedyś chodziłem, pamiętam i zbierałem te... <gasps> Prawie do lawy wpadłem. Co nam może być jeszcze potrzebne?
Znaczy w zasadzie z takich kopalnych rzeczy to tylko chyba metale, ewentualnie, nie wiem, narzędzie, może kobla trochę, ale Żeby się podsadzić, albo bardziej dirta.
W sumie nie mamy trzciny. Ale jest na górze. Ale wtedy też obsydian, żeby enchant zrobić. Chociaż nie, to chyba się nie opłaca.
Kurczę, ale o, mogliśmy, bo chyba mieliśmy enchant, mogliśmy go zburzyć, nie?
No nie przemyślałem tego.
I sobie zabrać.
No ale i tak czasu na to nie było.
No, nie było czasu, no ja też tylko to, co w skrzynkach było, to
Więc zdążyłem dwa kursy zrobić, a i tak nic nie mam ze sobą. A w tych kopalniach nic tu nie ma oprócz żelaza i węgla. Już chyba kiedyś się zwiedziłem.
<laughs> może.
Lapis, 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 lapis. I tak się raczej nie przyda, ale... Dobra, kopię wszystko, czego nie mam. Ale no gdyby jeszcze te diamenty. Kurczę!
Okej, 10 minut.
Gravel mnie zasypał. A! No nie, zginę! Nie, dobra, przeżyłem, ale ledwo.
<laughs> Kurczę. <laughs> Intensywny ten finał.
Nie spodziewałem się, że mnie żwir zasypie. Ja, ale gdybym przez gravel odpadł.
Jeszcze dwa.
Wiem, co jest... Może się przydać jeszcze. Wiadro wody.
O właśnie, tak. Coś w tym może być.
Dobra, ja muszę wyjść w takim razie wyżej. O, tu jest woda, dobra. To ja sobie tutaj piecyk rozstawię. Tu niech już się połowa przypala. No on może być bardziej uzbrojony, ale nas będzie dwóch.
Mhm.
Nie no, ale dajcie żelazo jakieś, nie wytrzymam.
Ja mam perłę jeszcze z tamtego poprzedniego.
Ja też. Może się przydać.
Bo tutaj byłem. No już nie wiem, gdzie w sumie iść. Nie wiem skąd przyszedłem w ogóle.
A my do... Kurczę, my do końca czasu musimy wyjść z tej jaskini, czy będziemy mieli chwilę?
Tak, no.
Okej, czyli trzeba się naprawdę pospieszyć już. Bo diaksów nie ma co nawet szukać.
Ciekawe, czy pomyślał o jedzeniu. Ale zobacz, że on miał strasznie dużo rzeczy. A mi powiedział, że wykupił tylko jakby jednego slota, że miał dwa.
Miał, no. Wydaje mi się, że miał skarb Morgana i wiesz, miał diaksów dużo. Diaksów, emeraldów.
Coś jeszcze można z żelaza zrobić, takiego przydatnego?
W zasadzie to tylko wiadra. Ja zrobiłem jeszcze jedno na lawę. W razie czego.
Ty, to jest genialne. Zalać go lawą.
No, właśnie o tym pomyślałem, żeby coś w tym stylu.
Dobra. Jesteś genialny.
Może być dobry pomysł.
Ja lecę po lawę.
Mam lawę. Dobra, trzeba się wykopywać.
5 minut, no.
Ja już tego złotego kilofa użyję. Wypłynąłem na oceanie, lol.
Ja jeszcze nie wychodzę.
Las imienia Totaliarka. O nie. Szkoda, że Arka z nami nie ma.
No.
Ty, lawa mi zniknęła, halo. Co jest?
To wejdź sobie z fosy. Dobra.
Ty, genialny, genialny.
Kurczę, tu jak obrodziło, aż się chce chlebków narobić.
Patrz, kotek. To co, atakujemy? To jest moment, w którym on nas może się nie spodziewać.
Ach, ja bym Znaczy chciałem czekać, aż się wydarzy ten taki Crimson, ale to można w sumie, myślę, go poszukać.
To wiesz, teraz się jego pozbędziemy, a tam poczekamy na to i potem zmierzymy się między sobą.
<laughs> No dobra, <laughs> można tak zrobić.
<laughs> 120 sekund.
120 sekund.
Zaraz się okaże, że on nie wyjdzie. <laughs> Chociaż nie, bo on mówił, że kilof kupił, to też szybko się wykopie raczej.
Mhm.
Widzę jego nick. Zalejemy go lawą! Zalejemy go lawą! Na shifcie, na shifcie chodź.
<laughs>
Jak już będziemy bliżej, to na shifcie.
Wiesz co, ja nie widzę jeszcze niku.
Patrz, patrz, patrz. Widzisz mnie?
Mhm.
Spójrz w dół, spójrz w dół. <laughs>
<laughs> Okej. Okej. Ej, ej, spoko, spoko. Chyba, że z jaskini i wyjdzie sobie boczkiem tam.
O, tu jest jakieś wyjście pewnie, bo zobacz, że on wykopuje się. Wyszedł.
Kurde, nie zdążyłem.
Idziemy za nim? Chodź, chodź, chodź. Zabiję owcy.
Mhm.
Schowaj się, żeby cię nie było widać. Ale to polowanie normalnie jak na jakieś zwierzęta dzikie. Nie chodzi na szybcie. Jesteś tu? Chodź, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra. Możemy. Czekaj. Dobra, to wbijamy dziku, nie? Na jedynkę.
Czekaj, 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 no, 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 wbijam.
Siema, siema, zostało 30 sekund. Pamiętajcie, że musicie być na powierzchni, bo zacznie się kataklizm.
Spoko, spoko.
Na powierzchni znaczy się nad ziemią, czy żeby nie było klocków na niej?
Musicie być nad poziomem morza.
Okej.
Okej.
10, 5, 4, 3, 2, 0.
Czy coś się stało? Bo <laughs> nic.
Coś się dzieje?
Ja mam takie mikrolagi.
Ojoj, widzę, co się dzieje. Plaża jest zalewana lawą.
Ta lawa się podnosi?
Tak. Zaraz się okaże, że ten wulkan na górze wybuchnie.
To już by było za bardzo niefajne.
Ty, patrz to!
Co?
Zobacz tu. Widzisz to?
Że lawa? Czy czegoś...
No.
No, dużo tej lawy, ale obsydian się robi. Nie wiem czemu.
No bo tam woda była. Tutaj już jakieś... Ktoś tu mieszkał w wulkanie.
A no, to była ta skrzynka, którą Arek znalazł. Totemem. Jak wspominam.
Patrz, nasz domek się pali.
Kurczę, trzeba było... Nie, dlaczego? Tyle pracy. Dobra, trzeba się trochę poprzechadzać, może tu będzie jakoś Shwastoo przychodził.
Shwastoo.
O.
Gdzie jesteś?
Nie powiem wam, bo jesteście we dwójkę.
<laughs>
<gasps>
Ja tu muszę na wyżyny taktyki się wspiąć teraz przez was.
No to prawda. A gotowy na nas jesteś?
Nie.
<laughs>
Kogo ja oszukuję?
Może nas.
No. Mogłem dać dzikowi puzzle wygrać.
Okej, lawa się podnosi.
Tomek by się ze mną zaprzyjaźnił wtedy. Tomek, jeszcze nie jest za późno na załatanie naszej przyjaźni.
Wiesz, znaczy, jakbyś był tu z nami, jestem tak wysoko, a ty tak nisko, no.
<laughs> Oj, oj, oj.
Skąd wiesz, że jestem tak nisko?
No, no kurczę, no, możesz zrobić jakiś backdoor nam tu, ale jestem czujny.
To uważaj, bo lawa się podnosi.
Mam jeszcze owce i świnie tutaj ze mną. Też są czujne. I kota. Dwa koty. Nie można było zabijać koty, a teraz trawa zabije koty.
No.
I kto będzie winny za to?
Shwastoo.
Ja, oczywiście.
<laughs> Albo Hajpek.
Nie no, Hajpek. Hajpek już dość wycierpiał. Okej. No mam piecyk, możemy... Mam dwie rudy złota, jak ktoś chce. Oddam za darmo.
Ja chcę.
Oddam za nietykalność.
Masz jedno żelazo?
O dziwo nie mam.
Kurczę.
Ale tam mam dwa złota.
Ty, co się stało z tą owcą?
Z czym? Co?
Widziałeś, co? Nie wiem, była owca, a nagle została sama wełna.
No, ja dostałem, tak, i ja ją wziąłem. A nie wiem czemu, nie uderzyłem jej. Postawię nad piecykiem. I mam jeszcze jakąś drugą wełnę.
Masz drewno?
Mam.
A ile drewna masz?
12 desek.
No, to mało.
Chciałbyś coś zbudować? Coś? Można naciąć na szybko. Dobra, już las płonie.
Ło, ale czerwono. Pamiętaj też, że jak później będzie lawa tutaj wyżej, to... Że te tutaj kratery jakby takie, wiesz, te dziury tutaj w tym, no to też będą w lawie pewnie.
Aha, no tak.
Żeby nie wpaść. I jest u mnie, jest u mnie!
Znaczy potem...
No i co, że jest? Stoję sobie tylko.
Niebezpieczna sytuacja, kurczę.
Stoję sobie tylko. Chłopaki, bez nerwów.
O, wziął złoto!
Wyrzuciłem wam tylko z tego. Z
Nie no, to chciałeś złoto, to weź je, weź, to twoje.
tak, żeby się podroczyć. W każdym razie... Dobra, panowie, zostało nam tylko jedno.
Dobrze, możemy to zakończyć bez robienia, bez atakowania cię.
Negocjować. Wiecie, super.
<laughs> Jeżeli sam po prostu pójdziesz w dół.
No powiem ci, że to takie... Nie wiem, czy bym się chciał na to zgodzić, ale wiecie, co jest fajniejsze od walki na miecze na szczycie góry?
No.
Walka na miecze na szczycie góry otoczonym przez lawę z każdej strony. Więc ja bym poczekał i popływał po tym sobie. Prędzej.
Ale masz, pewnie masz potiony, co? Chcesz nas na środek lawy wyrzucić. Masz potionki. Przyznaj się, to ty wziąłeś skarb Morgana i wykopałeś.
Właśnie. Odporność na ogień.
Tak, to ja zrobiłem.
To ty znalazłeś skarb Morgana. Jesteś...
Tak.
Oszukałeś nas.
Tak.
Oszukałeś nas.
No tak było, chłopaki, no co mam wam powiedzieć? Chciałem, żebyście mieli niespodziankę. Nie!
Pies się pali tutaj.
Go, ugaś go.
No wodą go
A to nie jest...
Wodą.
zalej.
A, no jakbym miał wodę, to bym go zalał.
A bo to twój pies pewnie, a po prostu lawa go zalała i cię...
Nie wiem, czy to...
I do ciebie
A
No.
przybiegł.
to ciekawe. A bo on siedział na tym dzielnie, na piecyku.
No.
Boże, jaki dobry chłopiec.
<laughs> A ten chciał go jeszcze zabić.
Dobry chłopiec. Chcesz coś zjeść? Nie no, zabić nie chciałem, bo pieska nie wolno zabić.
A nie uderzyłeś go?
O nie, ale teraz
Nie.
Jak to wyglądało, jakbyś go uderzył.
masz przewagę, przecież ten pies nas będzie gryzł.
Ej, właśnie.
No nie, no i wyrównane są siły teraz. Shwastoo z psem versus my.
Aha. To wszystko było... Dobra, to nie było zaplanowane akurat. To akurat było coś, co wyszło przypadkiem, ale...
O Jezus, dobra, bo ta lawa się teraz tak podniosła, chłopaki.
A jakby tak w kamień, papier i nożyce zagrać?
Może lepiej nie.
Ale skąd będziesz wiedział, co mam iście dalej?
Zagramy tak. Cobble, drewno, dirt.
Ej, ale to zagrajmy przynajmniej rundkę w papier, kamień, nożyce minecraftowe.
Dobrze.
Czyli co, dirt, cobble
Tak. Dirt, cobble i drewno.
i drewno. O, to akurat mam.
I tak. To ja piszę na czacie zasady.
Mam te trzy surowce.
Cobble bije drewno. Drewno bije dirta, dirt bije kamień. Kobla. Dobra, na razie tak dla fanu, na razie jeszcze o nic nie gramy. Mamy czas. Ja się sobie przybliżę, bo...
O kurczę, no nie wiem, czy czas mamy.
Mamy na kilka rundek, bez problemu. Dobra, uwaga panowie, dobra, ja chowam wszystko, uwaga. 3, 4. Ten klocek, co go wyrzuciłem, jest.
Wrzuciłem kobla.
Ja drewno.
Ja wróciłem dirta, ale zniknął. Czyli remis, bo wszyscy co innego. Tylko gdzie jest ten dirt, co go wyrzuciłem teraz?
Czekaj, jak... Aha, no tak, rzeczywiście.
A jest, dobra. Coś się zbagowało, dobra. <clears throat> No to jeszcze jedna rundka może. 3, 4. Kobla rzuciłem. Dziku chyba też kobla.
Dirta. Nie, drewno, drewno wrzuciłem.
A to stary.
Drewno.
A.
Ja też drewno.
Drewno, drewno.
A kamień bije drewno.
To my wygrywamy.
Nie, kamień bije drewno, to ja wygrałem.
Czekaj,
Tak. Kamień bije drewno, no.
kamień bije drewno, no kurczę, no.
Dobra, to jeszcze jedna w takim razie. Może teraz będzie.
Dobra, no to.
Dobra.
O, chodź tu.
No co jest? Co to ma być? Jakaś gra durna z waszej strony. Nie grają z zasadami, nie grają z zasadami zgodnie, no nie.
Nie możemy wiecznie czekać. Kurczę, on jak jakaś małpa skacze. Nie dogonię go.
Tak, ja jak małpa w zoo.
Kurde, ja się zgubiłem.
Za tobą, za tobą!
O!
Lobo! Co jest?
Jaka szybka ta fotka jest.
Co jest?
O, do lawy wpadłem. Oj, no to dobra, no to
Tomek, halo!
Nie, nie.
na. No dobra, no to nie tak to miało wyglądać.
Co jest? Halo, Tomek! Co się wydarzyło?
Aha, czyli...
No chyba mamy zwycięzcę generalnie.
Aha, no dobra.
Tomek, ty zginąłeś?
Tak, Dziku mnie zepchnął do lawy, bo, że tak powiem, no zdradziłem dzika ale pod koniec, ale tak już bez większego pomyślunku.
Zaatakowałeś mnie.
I Dziku wygrał.
No. Było się do mnie przyłączyć od początku.
Ale to Dziku cię zabił, Shwastoo, czy ty jakoś...
Nie, ja...
Bo ja spadłem, Dziku mnie uderzył, a ja nagle wpadłem do lawy, więc
Wydaje mi się, że się...
Ale nie spodziewałeś się tego, co?
trochę tak...
Nie wiem, co się do końca wydarzyło, ale podejrzewam, że akurat jak skoczyłem, to się lawa podniosła w miejsce, gdzie skakałem już. W sensie byłem za
No mi się, no to
Zbyt
nisko trochę.
tak
się przybliżyłeś do granicy.
Tak myślałem właśnie.
podobnie jak ja, no.
A potem okazało się, że jak ta lawa się pojawia, no to też niszczy klocki dookoła, więc potka się nie miała co rozbić na odporność na ogień. No i jakby to wam powiedzieć, no zostałem oskamowany przez kataklizm.
O nie!
Także, no niestety. Plan był dobry na papierze. Ale GG, panowie.
Zatem, Zielony Dziku, wygrywasz Wyspę Ocalałych. Zdobywasz 10 tysięcy sztabek złota.
O, dzięki.
Epicko.
Było warto.
Gratulujemy.
Dziękuję,
Gratulacje.
Gratulacje, Dziku.
dziękuję.
Niepokonany. Jesteśmy.
O, a tą lawę wylałem ja, to co Dziku się przestraszył, to była moja lawa i
Nie, tutaj to ja, ty wylałeś z drugiej strony.
ona wtedy była, no aha, dobra.
No, a ja tutaj
O!
To jest ta, to jest ta.
wylałem i ten.
To akurat chciałem Shwastoo na głowę wylać.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Tak.
Tak.
<laughs>
Jestem tego pewny.
I w sumie to, co mówiłem przez cały czas o kopaniu, to ja miałem na wydanie teraz 52.
No ty miałeś najwięcej emeraldów w sumie.
Ile? To my obstawialiśmy gdzieś 20, może max 30.
52. W tym skarbie z 20 chyba było, mi się wydaje.
Siekierę w plecy biłem, także i tak zapłaciłem za to życie, bo dostałem tego.
Ja pamiętam, że chyba jak jeszcze was było więcej tam u was, to my już takie mieliśmy, chyba jeszcze Arek był u nas, że kurczę, was czterech to pewnie będzie przegłosowane, że zaraz po kolei poodpadamy.
Nagle wpadłem do lawy. No.
Jezus, ja robiłem wszystko, co się dało wtedy.
No a wtedy...
Treoking jeszcze jak trollował wtedy.
Naprawdę. Ja nie wiem. No jest to pewna porażka, ale...
No powiem tak, jak... A, dobra, bo teraz mamy już game moda, nie?
O nie, zepsułem chyba.
O.
<laughs> O nie.
Jezus, jaki to był perfekcyjny cheese! Teraz na to wpadłem.
Teraz zbaguję cały serwer.
Wystarczyło raz wodę zalać.
No nie.
Ej, chłopcu,
O Jezu! To nie ja, chłopaki, to nie ja.
To admin musi zrobić.
Ale z miłą chęcią podpalę.
Czyń honory.
Chociaż może lepiej, żeby Paweł.
Nie.
Czekajcie, czekajcie.
Dajcie zwycię... Aha, o jest, o Boże.
Bedrock, bedrock, bedrock. Nie!
O. Aj.
Szybko, szybko, bunkier z bedrocka. O nie, nie zdążę.
To niezłe jaja.